Ja się banką strony Kacpereson 19, to widzowie, kolejny odcinek dzisiaj widzowie gra, to jest widzowie druga część, jak wam, dobra, pierw skupmy może sobie jakieś rzeczy, ok? I zaraz wam wszystko powiem. To jest widzowie druga część challenge'u, że gram bez dźwięku w Roblox drzwi. No, jeśli chcecie zobaczyć pierwszą część, to wbijajcie na mój kanał, tam już pewnie jest raczej dostępna, na już. Więc zapraszam na pierwszą część. Ogólnie właśnie, jak ja wam mówię, jak mówiłem na pierwszej części, najgorzej będzie z ambushem, bo Screech to tam, no Screechem też jest bardzo źle, ale z ambushem tak szczerze będzie gorzej, bo jeszcze na Screechu da się, bo jak ja będę się tak rozglądał, no właśnie, pan Paweł tu będzie jeszcze. Jak ja się będę dosyć rozglądał, no to w końcu ja go, wiecie, no uchwycę, ale no od takiego ambusza, no to nie wiem, czy ja dam radę uciec. I to jest mój mini problem. Bierzemy tutaj oczywiście ten pieniądze, tak dla beczki, bo nie wiem co. Dobra. 57 było. Dobra, dupa nie ma i tak, więc spoczko. 58. Dobra. O kurczę. O fuck. Chyba ambush będzie leciał. Nie no, świeczka się nie paliła. No patrzcie. Świeczka się nie pali. Aha, ja chyba wiem. Ała, aha, bo są oczy. I dlatego. A ja myślałem, że ambush leci, nie? A to oczy. Ja, ale jaja widzowie. Dobra, było ten. O nie, gorzej będzie tutaj. Tutaj, o właśnie. Tutaj to jest śmierć. Widzowie. Tutaj jest czysta, odległa śmierć. Screecha nie ma, ale się boję i więc dlatego wolę się tak... O, mamy dźwignię. Dobra, nie ma Screecha, więc bardzo git. Dobra, nie ma dalej. Dalej nie ma. O! Co? Tu się jakiś błąd, ale O, krucyfiks! Biorę to, biorę to i spadam na poduszko. O, siema, leci. Co to było? Nie dość, że wytrych tu, a tu jeszcze krucyfiks. O właśnie, zapomniałem. O nie, zapomniałem o panu Screechu. Właśnie. A, to są szafy. Dobra, walić te szafy.
Ale jeśli te szafy gorzej będzie z naszym pięknym Screechem, który nie wiadomo, czy się tam przyczepia, czy się nie przyczepia. Teraz gorzej, dobra, w razie co się pali świeczka, więc nie będzie leciał. Okej. Dobra, nie będę już za bardzo, nie będę tutaj, jak widzę, właśnie widzicie, za bardzo szaf tutaj, ten, bo ja chcę zrobić tak, żeby mi się leczyło HP. A nie będzie, gdy uda mi się to naprawdę przejść. Jak uda mi się to przejść, to będzie bardzo fajnie, a jak mi się nie uda tego przejść, no to nie będzie bardzo fajnie. No, otwórz się. Dobra, lecimy! Lecimy z Seekem! Lecimy z Seekem! Dobra, trzeba... Dobra. Z Seekem raczej myślę, że będzie S. Ale czy na pewno? Zobaczymy. Dobra. Trzeba dobre drzwi wybierać. Na razie nam idzie wyśmienicie. No bardzo wyśmienicie, jak właśnie widzicie. No, więc raczej to przejdę. Okej. Mamy tutaj jeszcze ten, że nie wleciał nic, okej. 75. pokój! Lecimy dalej! 77. 70. Dobra, nie wiem, boję się, że ambush poleci naprawdę. A nie będzie za przyjemnie, jak ambush poleci, prawda? O kurczę, ale widziałem jego mordę, jak się zesrałem. No proszę mi nie robić takich pokoi! Bo to nieprzyjemne. Dobra, czysto, ale będzie leciał w nasz rush. Więc tylko, dobra, będę, dobra, leci szybko do szafy wtedy. Spokojnie, no tylko, że jest ciemno, nie? Więc nie fajnie. Dobra, jest git. Dobra, jest git. 72 pokój, w razie co świeczka się pali dalej, tak? Tak, się świeczka pali, więc... Dobra, w razie co mam krucyfiksa i nie zamierzam się go użyć. Nie zamierzam go użyć. Nie no, nie zawaham się go użyć, tak mówi, o Jezu. O kurczę, halt. Okej, fajnie. No to zarąbiście, mamy halcika. Przechodzimy. Co ten halt taki dziwny? Nie robi ciągle w ogóle tour or round. Co się tam gada, nie? Dobra, lecimy, dawaj, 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 panie halt, bo ja słuchaj, ja mam taki challenge, ja panu powiem. Ja muszę przejść drzwi bez tego, więc proszę mnie tutaj, więc proszę mnie wypuścić z tego pięknego korytarzu, tak? Bo ja chcę ten właśnie tutaj przejść ten, więc ja sobie bezpiecznie pójdę do drzwi 85.
Mówiłem, że pójdę sobie. Bezpiecznie do 85. Świeczka się pali, więc nie będzie żadnego debina. Na przykład ambusza. Dalej się pali, dalej się pali. Lecimy tu. Tą świeczkę się użyje na pokój 90. O kurde. I to na pewno na 90 pokój się użyje. Dobra, świeczka się dalej pali, więc nie będzie ambusza. Nie ma ambusza dalej. No i myślę, że ambusza już raczej w tej gierce komputerówce nie będzie, bo jak sami widzicie, jesteśmy w tym miejscu. Właśnie. Okej. Tutaj teraz mam prawo, jak sami widzicie, wykorzystać całą świeczuszkę. Tylko bardziej się boję, że wlecę w takie coś jak o nazwie pułapka. Tylko teraz nie wiem, czy jak zgaśnie światełko, to może to będzie Screech, a nie Rush. I to jest ten problem. O, dobra, to będzie leciał Rush, tak, przynajmniej tak mi się wydaje, więc ja już wchodzę do szafki. Leci. Szybko, bo czasu nie mam. Dobra, nie mam pana Screecha. Idziemy tu. Idziemy tutaj, 94 drzwi. Spoko. Świeczka się dalej pali. Dobra, to będzie leciał Rush. Teraz. Lecisz? Lecisz, mordeczka, leci. Wychodzimy. Dobra, teraz szybko, czy nie ma? Dobra, nie ma Screecha. Mamy już 95, więc mamy połowę tego się ogrodu, czy jak to się tam nazywa. To będzie Rush. A nie, bo to są oczy. Ale może... Ale nie wiem, czy Rush nie poleci też. Rush nie leci. Właśnie pamiętajmy o Screechu. Leci! Leci! Mamy go! Ez. Największy Ezów nie widziałem. Screecha nie mamy dalej. Dobra. Świeczka się pali, więc możemy... Oj, prawie w pułapkę wpadłem, więc bezpiecznie możemy iść. Ostatni pokój ciemny. To jest chyba. Widzowie, mamy to. Mamy to! Dobra, świeczka się w razie co do dalej pali, więc nie będzie. Ale tutaj jedynie nikt już nam nie może grozić oprócz figury. Tutaj raz już nam nikt nie będzie groził oprócz pięknej, najpiękniejszej figury.
Dobra, w sumie nie. Lecimy! Jesteśmy na setnym pokoju. I najgorsze jest to, że ja nie będę słyszał, gdzie idzie figur. Ale w razie co mam krucyfiksa, jak będzie go trzeba użyć. Dobra. Dobra, gdzie on jest? Chyba nie wiem, gdzie on jest teraz. Chodzi. On tu gdzieś chodzi. Ale gdzie on jest? Zobacz, chyba nie wiem, nie? Poszedł tam. Dobra, już wiem w razie co to, gdzie on jest. Dobra. Lecimy tu, dobra. Fajnie. Zabieramy, nie ma dalej. Dobra, on chodzi sobie, więc niech sobie pójdzie na spokojnie. Naszym tutaj właśnie. Czy on się wróci? On się chyba nie wróci. No teraz pytanie, gdzie on siedzi, e? Ja się boję. Gdzie on jest? O kurde. Dobra. Spoko. Jest git. Jest wszystko zgodnie z planem. Nie no, żartuję, nie jest wszystko zgodnie. Dobra, ja idę na krucyfiksie, nie? O Jezu! O kurczę, ale się zesrałem! Wiedziałem, żeby tego krucyfiksa użyć! To było przekonane! Mówiłem! A wy mnie! Nie no, dobra, żartuję, a mówię nic, nie? Ale... Serce mi... Jak on mi wyskoczył na mordę, ten debil! Jak to wyglądało w ogóle? No jak ja tam mam wrócić, to ja się zabiję chyba. Ja naprawdę coś ominąłem? No nie mam ostatniej baterii. No nie mam. Ja pierdzielę, ludzie, no. Powaliło was chyba. O, chyba was powaliło do reszty już. Teraz gdzie on jest? Chyba tam szedł. Tam jest ostatnia.
Dobra, idzie tu, więc idziemy tam. W sensie tu. On sobie pójdziesz tam, na spokojnie, jak gdyby nigdy nic. Ja sobie pójdę tam. No. Bardzo fajnie. Spadamy na tapsach teraz. Bo idziemy tu, bierzemy to. Prad windy. Mamy to. Patrzcie, dobrze, tak jest. Pal się teraz, figur. Lecimy. Dobra, musimy to teraz zrobić jak najszybciej. Siódemeczka. Ósemeczka. Szósteczka, dwójeczka. Czwóreczka. Lecimy tu. Okej, dalej lecimy. Dwójeczka, dziewiąteczka, ósemeczka. Piąteczka. Szósteczka. Okej. Dobra, ostatni ten, czyli będzie bardzo szybko teraz. O kurczę, jak to leci teraz. O ja nie mogę, dobra. O Jezu, nie wiem, siódemek, ale niech będzie? No nie, dajcie już do końca, please. 7. O Jezu, 8. Nie. Dobra, spróbuję mojego tutaj ten. Jezu, ale to, o Boże, ale to film długo trwa, nie? Ciekawe, komu się będzie chciało oglądać osobę jak ja 15 minut praktycznie. Dobra, jest. Mamy to. Dobra, biorę tapsy. Spadam. Tutaj. Do windy. Jest! Mamy to! Widzowie, udało nam się! I co, figur? Jesteś bezużyteczny. Nigdy mnie nie złapiesz, bo jesteś za słaby. Tak, jesteś za słaby, słabszych osób nie widziałem w tej grze. Dobra, więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i na razie.